W niedzielę policjanci z Lęborka otrzymali zgłoszenie od osoby, która spacerowała, o tym, że prawdopodobnie znalazła ona ciało ludzkie znajdujące się w wodzie rzeki Łeby. Pojechali tam na miejsce policjanci, strażacy, którzy wyciągnęli. Faktycznie okazało się, że są to zwłoki ludzkie. Niestety z uwagi na stopień rozkładu w tej chwili policja nie potrafi zidentyfikować tej osoby. Miała ta osoba przy sobie telefon komórkowy. Prawdopodobnie jest to jedna z osób zaginionych w ostatnim okresie czasu na naszym terenie. Trwają w tej chwili czynności zmierzające do ustalenia danych personalnych tej osoby. Prawdopodobnie będzie okazywana ta osoba po ubiorze, rodzinie, tym rodzinom, które zgłaszały ostatnie zaginięcia, lub w przypadku, kiedy zgłosi się jakaś osoba, która zgłosi akurat zaginięcie, będziemy właśnie weryfikować te informacje i ustalać tożsamość znalezionych zwłok.